Czemu farmazonie ciągle prujesz się na mieście? Jednym gestem rozpierdalam teraz twoją przestrzeń.
Rozpierdalam stylem władam, jestem teraz psychopata. Z lamusami się nie bratam, bo za plecami jesteś szmata. Psycho Rba podziemie, klika grup ściele łoże. Trup, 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 cieknie jak kołyska Benny Greep. Nieznana sława, śmierć HG Dill. Jesteś piękna, tak urocza, czuję wilgoć twojego krocza. Są poukładani, zamordowani, mój głos ma do siebie rani, kurwo drani. Tętna nie ma, puls wysiada, morduje dalej, to jest moja zasada. Gdy słyszysz krew, tętni jak życie, chcesz podejść, odetnij jej kurwo tętnicę. Wjeżdżam z buta w twoją pierwszą ligę brat. Rozpierdalam stylem Borat what the fuck. Właśnie system skażam weną winstrol. Horror przemoc to jest dla mnie wszystko. Podejdź bliżej, rozerwę twą werwę korbicie Neo. Horyzont małolata, liryczna przemoc, widnieje krąg na orbicie myśli. Ed, Edd Eddy, to pościg, nie wyścig.
Czemu farmazonie ciągle prujesz się na mieście? Jednym gestem rozpierdalam teraz twoją przestrzeń.
Tej, zrozum, nie jeden szczegół. Tej, gdzie masz swoich kolegów, kiedyś było ich wielu, lecz farmazon puściłeś weter, szybko stałeś się zerem, ja pozostałem człowiekiem. Wiesz, że zrobię to szczerze, bo chcę uwierzyć w siebie. Ty na tym terenie już nie będziesz miał miejsca, bo kłamca na scenie to samobójca, nie morderca. Chciałeś mieć brata, nie wkręcaj ten ferment zakończony. Chciałeś zabłysnąć jak świeca, lecz zostałeś zgaszony. Miałeś za mało mamony, by zdobyć co najważniejsze. Braci kupić za część floty pazero, to gdzie masz serce afery tobie nie wykręcę, bo kto ma wiedzieć wie. Kiedyś na pewno się odwdzięczę i spełni się twój sen. Czuję zew, piszę więc słowa takie do ciebie, które zostaną w pamięci na zawsze na tym papierze.